Każdego roku na wsi dochodzi do wielu tragicznych wypadków, które w większości mają miejsce w gospodarstwach rolnych. Dlatego warto zastanowić się nad bezpieczeństwem i warunkami pracy w naszym otoczeniu. Przestrzegając zasad BHP, zwiększamy nasze i innych bezpieczeństwo oraz w znacznym stopniu redukujemy szanse na powstanie zagrożenia dla życia i zdrowia innych. Przyjmując inicjatywę, sprawdźmy swoje otoczenie i zidentyfikujmy możliwe zagrożenia. A takich jest mnóstwo, nawet podczas niby prostej czynności wchodzenia i wychodzenia z ciągników rolniczych, która zawsze powinna odbywać się przodem do kabiny, a nie tyłem. Kolejnym częstym zagrożeniem w gospodarstwie jest odczepianie przyczep, wózków bądź innych maszyn rolniczych, które mogą samoczynnie ruszyć. Jeżeli widzimy miejsca, w których jest możliwe zagrożenie życia bądź zdrowia, nie lekceważmy tego. Staramy się to zagrożenie zmniejszyć lub całkowicie zlikwidować. W dzisiejszych czasach praca na roli przebiega głównie z wykorzystaniem maszyn, więc również przed każdym uruchomieniem powinniśmy poświęcić chwilę czasu na przegląd maszyny i ewentualne usunięcie znalezionych uszkodzeń. Praca w gospodarstwie czasem jest męcząca, dlatego warto też zadbać o odpowiednie miejsce do odpoczynku i regeneracji swoich sił. Starajmy się poszerzać naszą wiedzę na temat zasad BHP. Dajmy dobry przykład dla innych, aby również zadbali o swoje i innych bezpieczeństwo.